Dzień dobry, dzień dobry, ja przyjechałem aż od Zakopanego, żeby zobaczyć, co tu się takiego dzieje.
Orkiestra!
Orkiestra!
Niech grają, co? Niech grają!
Orkiestra!
Oni nie wyjdą na
deszcz.
Nie, to
A gdzie starościna, starosta?
Starościna!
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 Dawaj ich tutaj!
Starosta!
Jak nerwy ty?
Gdzie rodzice?
Rodzice! Rodzice, starosta!
O, starościna już mokry włosy.
Gdzie ma parasolkę starościna?
Daj jej na dół. Znaczy ten. No, niech będzie pod twoją. Dobra.
Nie wiem, gdzie rodzice, z tyłu.
Gdzie rodzice? Wszystkich wołamy, rodziców wszystkich.
Ja mam duży parasol, mogą się zmieścić.
A ksiądz gdzie?
Księdzu!
Gdzie ksiądz?
Gdzie rodzice są? Serio, nie widzę ich.
Może rodzice pojechali już.
Napełnij koszyczek i będziemy kwitać. Starosta na drużban wesela, jakiś ty urodny, dasz nam tu flaszeczkę, będzie ci wygodniej.
Ilu was tu jest?
O, sześciu. Sześciu!
Nie widzę źle.
No, ale okulary ubierz.
A ty, panie młody, jeździłeś, chodziłeś, deptałeś ścieżeczki.
Niczym księżyc w pełni, chcecie tyle flaszek, bramę było robić w pielni.
Brawo, brawo!
Nie śpiewaj, nie śpiewaj, bo ci się nie tyczy, bo goście pomyślą, że to byczek ryczy.
No dobra.
Drużbuniu, drużbuniu, gdzie masz swoją dróżkę? Chyba się opuścił na nocną podróżkę. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam!
Niech żyją nam! W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.
Niech żyją nam! Niech żyją!
Niech żyją nam! W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją.
Jest wolny, jest wolny, skoczymy do młyna. Popytamy się młynoza, sto za nowina. Kółeczka się obracają, pszenicka się miele, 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 moja miło. Ten się wydaje, pójdzie na wesele. Kółeczka się obracają, pszenicka się miele, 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 moja miło. Ten się wydaje, pójdzie na wesele.